Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Board Games Factory. Ja mam na imię Jacek, bo mogliście zapomnieć. Bardzo miło jest mi Was przywitać po tej niestety długiej przerwie. Mamy dzisiaj dla Was bardzo fajną grę karcianą Blood Bowl. Mamy tutaj do czynienia z szybką, dynamiczną, brutalną, strategiczną grą karcianą, która nawiązuje do oryginalnej gry o tym samym tytule wydanej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. W Blood Bowl zagracie sobie w dwóch lub trzech lub czterech graczy, a rozgrywka zajmie Wam od jednej do dwóch godzin. Jak to ma miejsce w przypadku kontaktu ze wszystkimi grami Fantasy Flight Games, już od pierwszego momentu kontaktu z grą widzimy doskonałą jakość, świetny poziom grafik, a w środku pudełka znajdziemy taki typowy kanion, który w przypadku tej akurat gry doskonale się sprawdza. Zanim pokażemy Wam, jak to wszystko wygląda na stole, jeszcze parę słów o instrukcji. Instrukcja jak zwykle na kredowym papierze, bardzo szczegółowa, yy, pokazująca zarówno jak grę rozłożyć, jak i instruująca nas co do struktury kart, czy też yy, przykładowych elementów rozgrywki. Krok po kroku prowadzi nas przez świat tej gry. Instrukcja jest przejrzysta, dokładna. Rzadko będziemy musieli sięgać po jakieś fora internetowe czy oficjalne F A Q wydane przez Fantasy Flight Games. Warto też zauważyć, że jest tutaj mnóstwo nawiązań do oryginalnej gry z osiemdziesiątego szóstego roku, co na pewno ucieszy wielu fanów tamtego tytułu, który mimo że jest już leciwy, to wciąż doskonale broni się przed nowymi produktami na naszych stołach. A tak właściwie to na stołach nielicznych szczęśliwców, którzy w ogóle jeszcze pamiętają o oryginalnym tytule. Teraz opowiem Wam co nieco o rozgrywce w Blood Bowl Menadżer Drużyny. Celem rozgrywki Blood Bowl Menadżer Drużyny nie jest wygranie wszystkich meczów, jak niektórzy z Was mogliby myśleć, ale zdobycie jak największej ilości kibiców, którzy będą liczeni na tych yy, bardzo fajnych dialach. Muszę przyznać, że to jest taki element, który zawsze chwyta mnie za serce, jeśli chodzi o gry planszowe. Bardzo jestem przywiązany do takiego sposobu naliczenia punktów zwycięstwa. I te diale są dość wytrzymałe, aczkolwiek trzeba przyznać, że po rozegraniu takiej ilości partii, jaką ja już rozegrałem, troszeczkę się wyśmigały.
Gra skończy się w momencie, w którym y, zostanie rozegrany Puchar Blood Bowl. Do tego czasu gracze będą przekopywać się przez kolejne puchary, a także specjalne wydarzenia, które będą jakoś tam zmieniały zasady rozgrywki na pewien czas, a także y, rozgrywać takie pomniejsze spotkania o pomniejsze nagrody. Wiadomo, że puchar będzie za każdym razem dawał y, dużej ilości kibiców, dużej ilości takich rozwinięć dla drużyny, rozwinięć dla personelu, ale oprócz tego mamy właśnie takie zwykłe, podstawowe spotkania, które będą dostarczały nam bardzo dużo frajdy, właściwie najwięcej emocji, a także bardzo przydatne dla nas yy, nagrody. Warto też zauważyć, że gracze mogą dołączać się do takich rozgrywek po jednej z dwóch stron, dzięki czemu wybierają swoją nagrodę gwarantowaną. Jest to bardzo dobre rozwiązanie, które pozwala nam w dość sprawny sposób kontrolować tym, jak nasza drużyna będzie rozwijać się podczas kolejnych rozgrywek pucharowych. Przebieg tury wygląda w następujący sposób. Jeden z graczy dostaje znacznik pierwszego gracza. Funkcjonuje on nie tylko jako przypomnienie tego, kto faktycznie jest pierwszy w rundzie, ponieważ o tym możecie zapomnieć podczas emocjonującej rozgrywki, ale również jako swego rodzaju tiebreaker, jeżeli dojdzie do remisu podczas rozgrywek pucharowych. Na początku tury każdy z graczy dobiera sześciu zawodników ze swojej talii, a następnie tura e, będzie polegać na wykładaniu tych zawodników. Tura zakończy się dopiero wtedy, kiedy wszyscy, zawod- kiedy wszyscy gracze zużyją wszystkich zawodników ze swojej ręki. Warto również wspomnieć o interesującym mechanizmie, który balansuje losowy charakter dobierania kart. Otóż mamy w naszej talii na początku tylko dwunastu zawodników, dzięki czemu, jeżeli na przykład nasza pierwsza runda jest dość niefartowna, pociągnęliśmy kiepskie karty, wtedy jesteśmy w stanie odpowiednio ułożyć naszą rozgrywkę, naszą strategię na tą rundę, ponieważ już dobrze wiemy, że tutaj zostały nam już tylko dobre karty i że kolejna runda będzie mocna. W tym momencie, że tak powiem, nastawiamy się tylko na przetrwanie i myślimy już o tym, co przyniesie przyszłość. Jest to bardzo ciekawy mechanizm, który pozwala nam zawsze planować naszą rozgrywkę o rundę w przód. Zawodnicy, których mamy na ręce, yy, będą rywalizować o wygraną w rozgrywkach zarówno pucharowych, jak i tych pobocznych, a także o posiadanie piłki. Piłka gwarantuje e, otrzymanie dwóch dodatkowych punktów sławy, które są niezbędne do wygrania danego spotkania, ponieważ spotkanie jest wygrywane przez tego z graczy, który prowadzi drużynę, która w danym spotkaniu dała radę zakumulować większą ilość właśnie tych punktów.
W rozgrywkach pucharowych może brać udział dowolna ilość graczy, w związku z tym te rozgrywki będą najbardziej brutalne, najwięcej kontuzji, najwięcej nieczystych zagrań, najmocniejsza walka o to, kto weźmie tą największą nagrodę. Rozgrywki poboczne z kolei y, są dostępne tylko dla dwóch graczy maksymalnie i muszę przyznać, że one są z kolei bardziej emocjonujące. Mimo że nagroda jest mniejsza, to tutaj też y, o wiele, o wiele częściej zdarza, będą się zdarzały takie naprawdę desperackie akcje, y, ponieważ tutaj faktycznie wybieramy to, o co walczymy. Ilość tych pobocznych, ilość tych pobocznych meczy jest ustalana przez ilość graczy, którzy zasiadają do rozgrywki, podobnie jak ilość tur, i muszę przyznać, że to jest bardzo fajny mechanizm, który skaluje całą grę. Jednocześnie wprowadza ciekawy efekt, ponieważ gracze, którzy są przyzwyczajeni do grania jeden kontra jeden, oni będą mieli troszeczkę inne doświadczenia związane z tą grą. Grając jeden na jeden, będziemy mieli do czynienia z bardzo dużą ilością główkowania, ponieważ grając w takim układzie, ta gra przestaje wybaczać nasze błędy taktyczne i naprawdę jesteście w stanie się złapać na tym, że jeżeli gracie z zaawansowanym przeciwnikiem, jeden wasz fałszywy ruch jest w stanie kosztować was rozgrywkę. Powróćmy do y, przebiegu Blood Bowla. Otóż po kolei wszyscy gracze będą dokładać swoich zawodników. Gracz wchodzący na murawę ma do zaoferowania nam y, parę różnych zdolności specjalnych. Jest to oszustwo, atak, podanie oraz sprint z tych takich najbardziej podstawowych, a także niektórzy z nich mają specjalne zdolności y, dodatkowe, które są wydrukowane na kartach. Ten system czterech podstawowych umiejętności bardzo fajnie odwzorowuje tą dramaturgię y, murawy. Interesującą rzeczą, która nawiązuje bardzo mocno y, do tego takiego fluffu oryginalnego Blood Bowla, jest fakt, że oszustwo jest zawsze obowiązkowe. Nie jesteśmy w stanie wybrać, czy nasz oszukujący zawodnik faktycznie skorzysta z tej umiejętności. To jest po prostu obowiązkowe. Wtedy bierzemy jeden z takich żetonów, swoją drogą bardzo fajnie wysztancowanych, umieszczamy go na naszym graczu i dopiero pod sam koniec rozpatrywania tych wszystkich tutaj spotkań dowiemy się, co się stało. Być może dostaliśmy dodatkowych kibiców, może dostaliśmy dodatkowe punkty sławy, dzięki czemu jesteśmy w stanie e, przeważyć szalę zwycięstwa na naszą stronę, a czasami gobliński sędzia przyłapie nas na tym oszustwie, pojawi się gwizdek i niestety wyleci, wylecimy z murawy, będziemy gorzko płakać, że przerżnęliśmy mecz. Lub też nie przerżnęliśmy, bo umówmy się, że w brutalnym świecie Blood Bowl wylecenie z murawy wcale nie oznacza końca świata. Skoro jesteśmy już przy zawodnikach, warto tutaj troszeczkę się rozwieść nad jakością kart, nad świetnymi ilustracjami, yy, czasami zabawnymi podpisami komentatorów Jima i Boba, którzy byli dostępni również w tej oryginalnej wersji jako tacy Komentatorzy sportowi w krzywym zwierciadle. Jest to naprawdę fajna rzecz. Gracze są z, z, bardzo zróżnicowani, zapewniając bardzo, bardzo szerokie spektrum sposobów, w jaki możemy grać naszymi frakcjami. Jest tylko jeden rodzaj gracza, który jest dostępny we wszystkich frakcjach. Jest to tak zwany liniowy koleżka, który ma tylko jeden punkt sławy i on jest na murawie <laughs> tylko i wyłącznie w jednym celu. On ma zasłonić gracza, który ma piłkę lub który w jakiś inny sposób jest ważny na murawie. On się po prostu podkłada i pff, przewraca się. Trzeba przyznać, że odpowiednie zastosowanie liniowych dla niektórych frakcji jest wręcz kluczowe, aby rozgrywkę wygrać. Często będzie tak, że grając na przykład z krasnoludami, których tutaj mam, yy, którzy są bardzo brutalną frakcją, atakują bardzo, bardzo często, yy, będziemy musieli niestety ponieść bardzo dużą ilość kontuzji. Posiadając liniowych, będziemy w stanie naszych graczy zasłaniać przed brutalnymi atakami. Bardzo ciekawym mechanizmem jest to, że gracze, którzy są, którzy są powaleni, są przekręcani w ten sposób i używają innej ilości punktów sławy. Dopiero ponowny atak usuwa ich z murawy. Rozstrzyganie ataków w Blood Bowlu zmusza nas do szacowania ryzyka. Jeżeli nas, nasz zawodnik jest silniejszy, wtedy używamy dwóch kostek. Jeżeli jest o takiej samej sile, wtedy tylko jednej kostki, a jeżeli jest słabszy, wtedy używamy dwóch kostek, ale to nasz przeciwnik wybierze, która z nich faktycznie jest stosowana. Jest to bardzo interesujące, ponieważ zawsze atakowi towarzyszy ryzyko, że albo po prostu zmarnujemy naszą, e, naszą kolej na działanie w grze, ponieważ nic się nie stanie, albo też, co jest o wiele gorsze, po prostu wyrżniemy się na śliskiej murawie i naszego zawodnika, który przed chwilą jeszcze chciał atakować, będziemy musieli oznaczyć jako powalonego. Dobra, skoro już wiecie, jak wystawiać swoich zawodników, jak się atakować, jak używać różnych umiejętności, to pora, żebym wam powiedział, o co tutaj walczycie oprócz tych kibiców. Walczycie między innymi o star playerów, czyli o sławnych zawodników, którzy dysponują ciekawszym zestawem umiejętności i wprowadzają takie troszeczkę odświeżenie do waszych drużyn, pozwalają grać, pozwalają grać nimi w trochę inny sposób. Pośród nich znajdują się również tacy najemnicy, którzy pozwolą podmienić waszych co słabszych zawodników na dość uniwersalnych żołnierzy, którzy są w stanie wprowadzić do rozgrywki niezłe zamieszanie. Oprócz tych sławnych zawodników mamy też tutaj dwa typy rozszerzeń. Mamy rozszerzenia personelu i rozszerzenia drużyny. Te rozszerzenia z tą piłeczką, one są uniwersalne, każdy może je sobie wygrać podczas tych meczów. One są dociągane ze wspólnej puli. Mamy tutaj przeróżne rzeczy, mamy tutaj hałaśliwych kibiców biegających na murawę, mamy tutaj apotekariuszy, mamy tutaj różnego rodzaju magików, którzy będą atakować naszego przeciwnika, obciążać go klątwami. Mamy tutaj naprawdę takie rzeczy, o których każdy menadżer drużyny mógłby marzyć.
Z drugiej ze strony mamy te rozszerzenia, które są dedykowane dla naszych drużyn. Te z kolei doskonale wpasowywują się w styl gry yy, naszych podopiecznych i bardzo wzmacniają ich najmocniejsze cechy, a także pozwalają troszeczkę poradzić sobie z mankamentami naszych drużyn. Jeżeli nasza drużyna jest troszeczkę mniej ruchawa, jesteśmy, tak jak na przykład krasnoludy, jesteśmy w stanie jakoś temu zaradzić i zdobyć karty, które troszeczkę pomogą nam dać sobie radę z tą wadą. Teraz trochę uwag na temat strategii w Blood Bowl. Warto zauważyć, że mimo iż mamy do czynienia z różnymi frakcjami, jest pewien taki trend, który będzie obecny w rozgrywkach każdą z frakcji. Mam tutaj na myśli takie ciekawe zjawisko, że w tej grze praktycznie nie występuje coś takiego jak mid-game. Mamy do czynienia tylko z wczesnym etapem gry i późnym etapem gry. Mamy tutaj mało tur, więc tak naprawdę nie mamy się nad czym rozwodzić, musimy się streszczać. W początkowych turach zazwyczaj nie jesteśmy tak bardzo zainteresowani zbieraniem kibiców potrzebnych do osiągnięcia zwycięstwa, ale rozbudowywaniem naszej drużyny. Za zbieranie kibiców bierzemy się dopiero w endgame'ie, kiedy nasza drużyna jest już odpowiednio rozbudowana i jest w stanie naprawdę pokrzyżować naszym przeciwnikom szyki. W Blood Bowlu musimy pamiętać o tym, że każdą frakcją gra się troszeczkę inaczej i będziemy, ulepszając naszą drużynę z tury na turę, celować w zupełnie inne środki, które pozwolą nam ją lepiej dostosować do realiów rozgrywki. Na przykład grając elfami bardzo interesują nas nasze rozwinięcia dedykowane dla naszej drużyny. Warto też zauważyć, że gra jest bardzo dobrze zbalansowana i mimo że na początku niektóre frakcje czy tam rasy mogą nam się wydawać mniej czy bardziej mocne, tak naprawdę to wszystko zależy od line-upu. Niektóre rasy sobie radzą lepiej z innymi, gorzej z drugimi. Warto również zwrócić uwagę na to, że mimo iż sama gra sugeruje nam swoimi zasadami pewne konkretne sposoby zdobywania zwycięstwa, yy, mając do dyspozycji niektóre z frakcji, na przykład dwarfy, czyli krasnoludy, będziemy grać troszeczkę inaczej. Na przykład wielu z Was podczas yy, Waszych pierwszych rozgrywek może się może być skuszona perspektywą zdobycia piłki. Otóż nie, grając krasnoludami w ogóle nie interesuje nas pozyskiwanie piłki, tylko wgniatanie konsekwentne naszego oponenta w murawę. Patrząc się na inne rasy, również warto zwrócić uwagę, w jaki nieoczywisty sposób można osiągnąć nimi zwycięstwo. Ta różnorodność sposobu operowania frakcjami dostępnymi w grze jest jedną z największych zalet Blood Bowl. Z jednej strony mamy na przykład takich ludzi, którymi gramy dość spokojnie, jesteśmy w stanie zarówno zagrać agresywnie, jak i zagrać podaniami. Z drugiej strony mamy na przykład chaos, który wprowadza niezłe zamieszanie na murawie i grając z nimi nie musimy tak bardzo bać się ryzykować, nie będziemy obawiać się negatywnych konsekwencji naszych nieczystych zagrań.
Teraz pora na naszą ostateczną ocenę gry Blood Bowl. Jeśli chodzi o stosunek tego, co dostaniecie za swoje pieniądze, to jest naprawdę bardzo dobrze, bo grę możecie już kupić sobie w jakichś mniejszych sklepach internetowych za około dziewięćdziesiąt złotych, w większych za sto, sto z hakiem i za tą cenę dostaniecie pudełko, które jest po brzegi wypakowane kartonem, e, świetnej jakości, kartami i paroma innymi elementami, które naprawdę fajnie wyglądają na stole i przyjemniej jest coś takiego mieć w swojej kolekcji. Jeśli idzie o jakość wykonania elementów, to tutaj chyba nikogo nie zdziwię, ponieważ mamy do czynienia z Fantasy Flightem, więc e, nic nie może po prostu pójść źle. Wszystko jest doskonałej jakości, ilustracje są prześliczne, nawiązujące klimatem do oryginalnej gry z osiemdziesiątego szóstego roku. Mamy tutaj bardzo wiele fajnych, ciekawych przeniesień, ilustracje mają mnóstwo detali, e, żaden z elementów nie zużyje się zbyt szybko, a wierzcie mi, w tą grę będziecie grali naprawdę dużo. Zasady tej karcianki oceniliśmy jako bardzo dobre. One powodują, że gra jest dynamiczna, gra jest pełna negatywnej interakcji, gra budzi niemożliwe emocje. W samej instrukcji te zasady są przedstawione w bardzo dobry sposób. Łatwo, czytelnie i szczegółowo. Bardzo interesującym elementem tych zasad jest element zarządzania ryzykiem, rzuty kościami, ocenianie, kiedy warto zaatakować na przykład silnego przeciwnika. To wszystko sprawia, że ta gra jest bardzo intensywna. Jeśli chodzi o metagrę wymuszaną przez te zasady, mamy tutaj troszeczkę zalet i troszeczkę wad. Wadą może być fakt, że w każdej rozgrywce będziemy powtarzali ten sam schemat. Wczesne tury, rozbudowa, późne tury, walka o kibica. Z drugiej strony, podczas już samych walk o piłkę na murawie, gra nabiera pełnych rumieńców. Tutaj e, zaczną się nieoczywiste zachowania, wychodzenie poza szablon, a w walce pomiędzy większą ilością graczy podczas turnieju naprawdę możecie spodziewać się wszystkiego. Jeśli chodzi o braki z winy wydawcy, to tak jak zawsze w przypadku współpracy Fantasy Flighta z Galaktą, nie dopatrzyliśmy się absolutnie żadnych braków. Trzeba przyznać, że pudełko jest wypakowane wszystkim tym, a co powinno tam się znaleźć i że jest tego naprawdę dużo. Ta gra uwiedzie Was swoją grywalnością. Naprawdę emocjonująca, szybka, dynamiczna rozgrywka, wymagająca stalowych nerwów, czasami blefowania, a przede wszystkim dobrego oceniania ryzyka. Świetnie zbalansowana, doskonale oddająca dramatykę walki o piłkę na murawie, bardzo dobrze nawiązująca, wiernie nawiązująca do tego starego, ty- kultowego tytułu. Ze względu na dużą ilość elementów wciąż i wciąż będziemy odkrywać tę grę na nowo. Nie sposób jest spamiętać wszystkich bonusów, które możemy podczas tej gry zdobyć, a także wszystkich możliwych scenariuszy przebiegu konkretnych meczy. To spowoduje, że będziemy chcieli na nowo wciąż sięgać po ten tytuł.
Blood Bowl Menadżer Drużyny to z gruntu gra strategiczna i w związku z tym niektórzy z Was mogą mieć do niej zarzut, czemu występuje tam aż tak duży element losowości. A więc na ten zarzut od razu Wam odpowiem. Otóż nie jest to tak naprawdę element losowy, jest to element zarządzania ryzykiem. Jest tutaj parę bardzo ciekawych mechanizmów, które powodują, że ta właśnie negatywna losowość jest przekuta w fajne zarządzanie ryzykiem. Sprawdźcie jakie. Mamy do czynienia tutaj właściwie z dwoma takimi elementami. Pierwszy z nich to zamknięty roster, czyli fakt, że mamy na początku tylko dwanaście kart, zawsze dobieramy do sześciu. Czyli nawet jeżeli w pierwszym pucharze nasza drużyna jest taka mm, nie najmocniejsza, wtedy już możemy perspektywicznie zacząć myśleć o kolejnym pucharze. Zawsze nasz roster jest tasowany w odpowiedni sposób i wiemy z grubsza, na co możemy być przygotowani w kolejnej e, rundzie całej rozgrywki, dzięki czemu możemy doskonale planować nasze posunięcia. Prosty mechanizm dyktujący ilość kostek rzucanych podczas ataków na przeciwnych e, zawodników również zmusza nas do myślenia i obliczania, czy faktycznie opłaca mi się atakować moim malusieńkim goblinem tamtego wielkiego trolla, czy tamtego wielkiego drzewca. Sami odpowiedzcie sobie na to pytanie. Jeśli chodzi o wkład w gatunek tej konkretnej gry karcianej, to muszę przyznać, że na swój sposób jest to mechanika e, o takim świeżym charakterze, przynajmniej dla gier karcianych. E, bardzo fajną rzeczą jest też to, że przypomina o pewnym kultowym tytule, który z perspektywy jakiejś tam historii gier planszowych był dość istotny. Nie zapominajmy również o tym, że gdy gra była wydawana w dwa tysiące jedenastym roku, była swojego rodzaju forpocztą e, takiego obecnego trendu, że bierze się właśnie jakiś stary produkt, troszeczkę tam się z nim coś robi, a następnie wypuszcza się go w jakiejś nowej, bardziej przystępnej formie. Nasza finalna ocena tego znakomitego produktu to osiemdziesiąt osiem procent. Ta gra powinna się znaleźć w waszej kolekcji, jeśli lubicie takie rzeczy jak fantazja i przemoc. Ta gra zarazi was swoim bakcylem. Kiedy tylko zagracie parę partii, zaczniecie już szukać po internecie jakichś poradników dotyczących strategii, zaczniecie interesować się niedawno wydanym dodatkiem, a także będziecie zastanawiać się, czy może nie warto zainteresować się oryginalnym tytułem. I warto, ponieważ jest dostępny w dwóch wersjach. E, tej starej, tradycyjnej, którą musicie sobie w jakiś sposób załatwić z eBaya, albo w wersji elektronicznej, która dość wiernie oddaje to, co działo się w tamtym starym yy, protoplaście. Doskonałym wyznacznikiem tego, jak bardzo wciągająca jest ta gra, jest fakt, że była to chyba pierwsza moja planszówka, w której oszukiwałem. I to jeszcze dziewczyny, i to jeszcze dopiero uczone przeze mnie grać. Naprawdę, tak bardzo wkręciłem się w tą grę, że muszę je przeprosić teraz oficjalnie przed, przed tymi kamerami, przed milionami widzów, że troszeczkę naginałem zasady, ponieważ tak bardzo byłem rozemocjonowany e, rozgrywką w Blood Bowl.
Było to bardzo, bardzo nieeleganckie z mojej strony i przepraszam. Na swoje usprawiedliwienie mam jednak następujący fakt. Zaobserwowałem, iż każdy nowy gracz w Blood Bowl na pewnym etapie zaczyna brać przykład e, z zawodników przedstawionych w grze i też próbować oszukiwać. Ta gra jest po prostu zbyt emocjonująca. Dziękuję Wam za oglądanie mojego premierowego e, odcinku, w którym powróciłem w glorii i chwale do Board Games Factory. E, zapraszam Was na naszego Facebooka, zapraszam Was na naszego Twittera, naszą nową, odświeżoną, bardzo fajną stronę internetową, e, na której znajdziecie nasze ciekawe artykuły oferujące unikalny i niedostępny nigdzie indziej wgląd w świat gier planszowych. Dzięki, cześć!